Jak widać, frekwencja ogromna na targach edukacji i pracy w ramach projektu Mam zawód, mam pracę w regionie. Oprócz wspaniałej oczywiście oferty szkół zawodowych i techników, bardzo dużo gimnazjalistów, którzy szukają swojej drogi edukacyjnej na kolejny etap edukacji.
Projekt daje mi szersze perspektywy w wyborze pracy.
Ułatwia nam wejście na rynek pracy. Dzięki kursom i pomocy doradców zawodowych możemy się ugruntować, w jakim zawodzie chcemy pracować.
Na takich właśnie imprezach jak ta można nawiązać naprawdę wiele kontaktów. Rozmowa twarzą w twarz daje dużo więcej możliwości niż wysłanie tylko CV na maila do firmy.
Bardzo ważnym jest, aby młody człowiek wybierał taką szkołę, która zapewni mu znalezienie się na rynku pracy. Stąd znalezienie zawodu w regionie to jest naprawdę bardzo dobry pomysł.
Każda inicjatywa, każdy projekt, który zwraca szczególną uwagę na przygotowanie edukacyjne w zawodach, różnych zawodach, jest dla rynku pracy bardzo potrzebne.
Rynek pracy jest bardzo taki wygłodzony, bardzo potrzebuje absorbować wiele ludzi z wykształceniem technicznym, ale ich po prostu nie ma.
Myślę, że takich inicjatyw nigdy nie jest za dużo. Zawsze młodzi ludzie coś z tego skorzystają, zobaczą, jak można, podglądną, być może gdzieś będzie to dalsza ścieżka ich kariery.
Cieszy dzisiejsza frekwencja na targach, cieszą wszystkie pytania młodzieży odnośnie swojej przyszłej kariery zawodowej.
Pracodawca patrzy na doświadczenie. Im szybciej się zrobi te kursy, nabierze się wiedzy teoretycznej i praktycznej, tym pracodawca szybciej zatrudni.
Realizacja projektu pozwoli na to, żeby młodzi ludzie uzyskiwali kwalifikacje, które dziś na rynku są bardzo potrzebne. Jest wielu pracodawców, którzy potrzebują młodych, wykształconych ludzi z kierunkami technicznymi.
Bardzo potrzebujemy młodzieży chętnej do wyuczenia w zawodzie piekarz, cukiernik, sprzedawca.
Tej młodzieży w tej chwili jest bardzo mało. Po ukończeniu szkoły zapewniamy pracę.
Rzemieślnika kryzys nie dotyka. Myślę, że nasza szkoła to właśnie promuje i tego chcemy uczyć.
Efekty tegoż projektu będziemy mogli zobaczyć za parę lat. Myślę, że to była właśnie szansa dla szkolnictwa zawodowego.
Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizacja: Samorząd Województwa Śląskiego, Śląski Kurator Oświaty oraz 30 powiatów i miast na prawach powiatu z województwa śląskiego.